Jak wchodziłem do szpitala, ważyłem około 55 kg, a jak wyszedłem, to ważyłem około 39, żeby nie skłamać.
Mając lat...
Mając lat 18. Trzeba się przyzwyczaić do bólu. Istnieje coś takiego jak ultraból, jeżeli chodzi właśnie o ultrabieganie.
Mhm. Uważasz siebie za wojownika?
Myślę, że na trasie tak.
To jest człowiek, który przebiegł ostatnio po górach 70 kilometrów.
Zgadza się.
Jak można przebiec 70 kilometrów?
Chyba najlepiej to skwitować takim przysłowiem, które gdzieś tam opowiem taką anegdotą, która krąży wśród biegaczy, czyli po prostu zaczynasz sobie, wiesz, spokojnie, tam 5 km, później mówisz, a cyknę dyszkę, no wiem, no to co, półmaraton, potem maraton, no a potem budzisz się o 5 rano z latarką w lesie w czarnej dupie, co nie?
No to ja jestem na tym etapie. <laughs>
<laughs> Więc no. I trochę tak to wygląda, po prostu potrzeba stawiania sobie nowych wyzwań.
Droga między 5 a 10 kilometrów, jak chodzi o komfortowe bieganie, jest długa. Natomiast droga między 10 a 70 kilometrów to rośnie, mam wrażenie, wykładniczo w ogóle, logarytmicznie wręcz. I to nie dzieje się z dnia na dzień. Kiedy ty zacząłeś biegać?
Wiesz co, ja zacząłem biegać, żeby nie skłamać, pierwszej liceum, przy czym to było takie na zasadzie,
Okej. Czyli to ile tam, 13 lat jakoś?
no jakby policzyć, pewnie tak będzie, co nie? Tak z 10-11 lat, tak mi się wydaje.
Mhm.
Ile się tam zaczyna liceum? No, coś takiego będzie.
Mhm. Bo teraz masz?
Przy czym teraz mam 24 lata.
Okej.
Na początku biegałem tak, żeby trochę schudnąć, żeby się trochę utrzymać w kondycji. Wiadomo, nowe grono, chciałem się tam, wiesz, być trochę bardziej wysportowany, jakoś wyglądać.
Mhm.
No i tak trochę za bardzo się nawet zakręciłem na punkcie tego sportu, do tego stopnia, że zaczęły mi się problemy z tym, że moje ciało, które rosło bardzo intensywnie, a właściwie serce, nie nadrabiało za całą resztą.
Ale to ze względu na wzrost?
Więc no już i szybko rosłem, serce jeszcze nie zdążyło i miałem takie niemiłe przygody typu bradykardia.
Okej.
Tam jesteśmy całkiem niedaleko od Centrum Zdrowia Dziecka. Przeleżałem tam swoje.
Czyli ty też sercowo, tylko w drugą stronę z kolei. U ciebie za wolno.
Tak. I trochę do tego stopnia się wycieńczyłem, że bardzo schudłem. Oczywiście jeszcze w szpitalu, ja mówię, że w szpitalach robią z ludzi największego, najbardziej chorego człowieka.
Mhm.
I ze mną też tak było, że wyszedłem, tak, między innymi anoreksję i parę innych takich przygód, więc jak wchodziłem do szpitala, ważyłem około 55 kg, a jak wyszedłem, to ważyłem około 39, żeby nie skłamać.
Coś znaleźli jeszcze? Okej. Okej. Mając lat...
Mając lat 18.
Przy moim wzroście już takim w miarę pełnym, czyli 1,83 m.
To szpitalne jedzenie, czy oni ci tam po prostu nagle, jak ci stwierdzili, że masz anoreksję, to ty uznałeś, dobra, to ją mam i przestałeś jeść, czy jak to było?
No, wiesz co, ja byłem strasznie załamany, bo nie dość, że byłem wtedy takim dzieciakiem, który jeszcze siebie gdzieś tam szuka, to na dodatek znalazłem się w takim ciężkim, ciężkim położeniu, w takich warunkach, no i było mi strasznie ciężko.
Mhm. Okej.
Więc i byłem sam załamany, to też nie pomagało w tym, żeby jakoś wrócić do normalności, no ale w pewnym momencie mówię, że trochę wydoroślałem, trochę zacząłem inaczej patrzeć na niektóre sprawy, czy też właśnie ja mam niestety taki syndrom siedmiomilowych butów, czyli albo angażuję się w coś na 100%, albo wcale. No i jak chciałem tutaj być wkręcony w te właśnie zdrowe żywienie, bieganie i tak dalej, to byłem na 100%.
Znam to. <laughs>
No i później było mi ciężko powiedzieć sobie, że czasem trzeba walnąć się na kanapie i zjeść to ciastko i sobie odpocząć, tak?
Okej. Czasem trzeba odpuścić.
Tak, że czasem trzeba odpuścić. No i z tą nową wiedzą zacząłem sobie powoli wracać do biegania, do jakichś sportów i głównie do roweru najpierw. Po drodze jeszcze złamałem rzepkę na rowerze, którą jeszcze złamaną przejechałem 50 km na rowerze, ale to już jest taka anegdota, u mnie w rodzinie krąży.
Słuchajcie, ludzie, którzy ćwiczą sporty wytrzymałościowe, mam wrażenie, że za każdym razem, jak ich poznaję, to są kaskaderzy jacyś. <laughs>
No, jakbym był kaskaderem, to pewnie nie wylądowałbym na kolanie wtedy, tylko no.
Ale co, buty ci się nie wypięły?
Wiesz co, nie, ja jechałem wtedy, nie miałem nawet bloków w rowerze z wpinanymi nogami, tylko po prostu wyjechał mi tak z parkingu centralnie busik, uderzając mnie bocznie.
Mhm. Okej.
No i wykręciłem pięknego orła, uderzając się o krawężnik, zderzając z chodnikiem.
Mhm.
No, a tak.
Ale wróćmy do biegania, no bo nagle wyszedłeś z tego szpitala i co się potem wydarzyło?
Mhm.
Wróciłeś do biegania?
No,
No mówisz, że 37 kilo ważyłeś, to tak...
tak, no i to była właśnie taka długa droga, co nie? To nie nastąpiło od razu, tylko nie wiem, żeby jakieś pierwsze podrygi biegowe, to tak naprawdę minęło z 3 lata, żebym ja już nabrał trochę masy, żeby moje mięśnie trochę zaczęły normalnie funkcjonować.
Mhm.
No i tak bogatszy o te nowe doświadczenia, głównie te złe, wróciłem do sportu, trochę żeby sobie coś udowodnić, że mogę, że potrafię.
Mhm.
I już ze zdrowym rozsądkiem, czyli wyznaczałem cele. A tutaj sobie pobiegnę dyszkę, tutaj właśnie to może półmaraton spróbować. No to jak poszedł półmaraton, to maraton, to była dosyć szybka droga.
Ale ty miałeś trenera? Czytałeś w internecie, jak to się robi, czy...
Nie, to było raczej tak bardziej intuicyjnie. Trochę trzymałem się z chłopakami, którzy gdzieś tam trenowali w klubach, więc od nich jakaś tam pośrednia wiedza, ale bardzo długo biegałem na wyczucie.
Mhm.
Jeżeli chodzi na przykład o takie gadżety jak zegarki sportowe czy coś, żeby zobaczyć, jak trenuję, jak szybko biegam, no to naprawdę Dopiero jak przebiegłem półmaraton poniżej godziny 30, no to stwierdziłem, o, to jest czas, że może warto sobie coś kupić, żeby mi mierzyło czas, żeby dawało mi jakieś wyniki tego, tak, pokazywało.
Półmaraton w godzinę 30 to jest 21 km z małym hakiem. W godzinę 30, ja przypomnę, 2 miesiące temu ja przebiegłem 10 km, czyli <laughs> mniej niż połowę tego w godzinę 37. Także jakby zobaczcie, jaka jest różnica w ogóle w kondycji i w podejściu. A ty wtedy miałeś ile lat?
Wtedy miałem 21 lat, 21 lat miałem.
No, 14 lat mniej niż ja, zobaczcie, jestem starym dziadem. <laughs> Jestem starym dziadem. No dobrze, i co? Przebiegłeś półmaraton i jak się to stało, że nagle ktoś ci powiedział, ty stary, jest taki bieg w górach, dawaj, tam się biegnie 66 km, a ty uznajesz, a ja 70 dołożę jeszcze 4 od siebie.
No, ogółem to też nie było tak prosto. Na początku wyglądało to w taki sposób, że wyjeżdżałem często ze znajomymi w góry, no i wiadomo, chodzenie po górach, tu coś. Potem odkryłem, że istnieje też coś takiego jak biegi górskie. Stwierdziłem, że to dla fanu może spróbuję się w biegach górskich. No i tam pobiegłem, najpierw to był w ogóle bieg zimowy górski, około 16,5 km.
Mhm.
No i stwierdziłem, że to całkiem fajna frajda, że hop, najpierw do góry dużo, wiesz, pokonujesz i to był i śnieg, i inne jeszcze czynniki, które przeszkadzały. Potem z powrotem przyjemnie się zbiega. No i stwierdziłem, że dobra, no to ten odhaczony, no to kolejny cel. I w zeszłym roku zrobiłem maraton górski, czyli 46 km tam było.
Okej.
W Lądku Zdroju był ten bieg. No, a jako że stwierdziłem, że całkiem dobrze się czułem po tych 46 km w górach <laughs> i na dodatek poczułem bardzo duży niedosyt, ponieważ zahaczyłem o podium w kategorii wiekowej, a byłem czwarty ze stratą 3 sekund do trzeciego miejsca, a wróciłem się niepotrzebnie po słuchawkę, która mi wypadła gdzieś tam z ucha, więc w tym roku jeszcze wracam na tamtą trasę.
Znaczy, który byłeś czwarty? Najgorzej. Najgorzej. <laughs> O.
No, ale
Słuchawki na sznurku już mniej.
tak, ale jako że już odhaczyłem ten maraton górski, no to stwierdziłem, dobra, zobaczymy, co będzie kolejnym krokiem.
O.
No i właśnie sytuację mamy jaką mamy, większość imprez jest odwołana, ale pojawiła się taka alternatywa, czyli bieg limit 150 osób, bardzo kameralnie. I to był bieg dookoła Doliny Wisły całej.
Okej.
Tam było około 3,5 tysiąca metrów przewyższenia, czyli podbiegało się łącznie 3,5 tysiąca metrów i tyle samo się mniej więcej zbiegało.
Mhm.
Wiadomo, że to nie był cały czas podbieg, tylko góra, dół, góra, dół. No i to jest właśnie ten charakter biegów górskich, czyli że nie zawsze da się podbiec, jak jest bardzo trudny techniczny teren, ale za to później przyjemnie się na przykład zbiega, albo jak się wypłaszcza, to nagle czuje się taką przyjemną moc w nogach.
Chyba że
Bo zbiega się chyba łatwiej niż się wbiega, prawda? Znaczy, nie, zbiega się trudniej.
tak.
Ja słyszałem, że trudniej, bo to obciążenie z grawitacją razem daje bardziej po mięśniach.
Mhm. Tak, najłatwiej jest się zakwasić właśnie na zbiegach, że przyjemnie się leci w dół, ale potem nogi w pewnym momencie odmawiają posłuszeństwa. No i tutaj to, co jest o tyle ciekawe, jeżeli chodzi o mnie, to to, że jestem w miarę młody, jeżeli chodzi o bieganie w górach, bo średnia wieku, tak jak teraz startowałem, myślę, że to było około 40, co nie?
Mhm.
No takie harpagany, które tam po górach mają wybiegane kilkanaście lat.
Okej. W Kierpcach już biegają przed śniadaniem dwie dychy pod górę.
Tak. No co, tak, dużo jest osób lokalnych, które po prostu te trasy biegają treningowo.
<laughs> Okej.
Ja tutaj mieszczuch, aczkolwiek u nas w lesie całkiem są dobre warunki, da się znaleźć.
No taki mieszczuch, zobacz, to jest, jesteśmy w Warszawie, zobaczcie, my jesteśmy w Warszawie.
No. Górek mamy też trochę, żeby sobie popodbiegać, więc można potrenować. No i całkiem długo się trzymałem, w trójkę biegliśmy, tak się tempem dopasowaliśmy. Miejsce od trzeciego do piątego, tak trzymaliśmy.
Mhm.
Przed nami dwóch kolesi prowadziło cały czas, aczkolwiek jeden się położył na 45 kilometrze, powiedział, że to wali i
Ale to jest, myślisz, że tam trafił na tę ścianę sławną, że to siedzi w głowie, czy się wykończył, że przesadził?
myślę, przesadził. Myślę, że to było przeholowanie.
Przesadził?
Warunki były straszne i o ile taktyką było, żeby nabiegać jak najwięcej kilometrów, zanim zrobi się patelnia zupełna, bo tak zapowiadano, startowaliśmy o 5 rano, więc tak powiedzmy, że
Okej. I kiedy to było? To było w maju.
nie, to było półtora tygodnia temu, no, w czerwcu.
To już teraz w czerwcu było, mi się kalendarz posklejał.
Mhm. Tak, więc to już było w czerwcu i no i zrobiła się patelnia rzeczywiście. Skończył się las, zaczęło się bieganie po prostu po grzbietach górskich i myślę, że tak, żeby nie skłamać, ręce moje dowodem, bo tak, bo to jest ślad po tym biegu górskim.
Rzeczywiście.
Miałem też taki daszek i ten daszek tak mi, tak jak miałem daszek, to tak miałem czerwone spaloną skórę na głowie. Więc tak, no było ciężko. Wody też nie, przez to, że mamy znowu sytuację pandemiczną, to ograniczono liczbę punktów odżywczych i
Ale na trasie biegu, który ma 60 parę kilometrów, ograniczono ilość wody.
no. No i miałem ze sobą, co prawda, dwa bukłaki, takie łącznie o pojemności około 1,5 litra, ale te 1,5 litra bardzo szybko schodziło. No i niestety na domiar złego rozwaliłem sobie na 45 kilometrze palce, gdzieś jakoś właśnie na zbiegu niefortunnie stąpając i ta noga mi wpadła pod kamienie, więc ostatnie stwierdziłem, że 21 kilometrów to już tak bliżej niż dalej, to jakoś się dotoczę, co nie?
Damy radę. Wiesz co, ważną rzecz powiedziałeś, bo jedno z pytań, które chciałem Ci zadać, to jest coś, co powiedział Rich Roll kiedyś, że trzeba się, jeśli chcesz to robić, pokonywać takie dystanse, to trzeba się przyzwyczaić do bólu.
No. Mhm. Mhm. Mhm.
Da się?
Czy to się da zrobić?
Wiesz co, istnieje coś takiego, to też z angielskiego, jak pain cave, czyli taka jaskinia bólu, tłumacząc na nasze.
Mhm.
I aha, widzę, że ciemne niebo tam się zbliża.
Będzie burza zaraz w ogóle. <laughs> No, ale no nie, na razie nie pada.
No cóż, no. I rzeczywiście istnieje coś takiego. W pewnym momencie już po prostu, wiesz, nogi masz jak z drewna, stopy bolą, tym bardziej jak ci coś się zgniecie. Miałem w tym momencie, gdy rozwaliłem sobie ten palec, to nie dość, że po prostu bolały mnie nogi, to jeszcze złapało od razu tutaj w plecach, wszystko mnie sparaliżowało, już od razu, wiesz, oddech zabrało, więc no trzeba się przyzwyczaić do bólu. Istnieje coś takiego jak ultraból, jeżeli chodzi właśnie o ultrabieganie, ale tak jak mówię, no gdybym z marszu nie trenując po prostu stanął na starcie i stwierdził, a dobra, dzisiaj zrobię trasę 70 km, no pewnie bym po pierwszej górce powiedział, dobra, chrzanić to.
Mhm. Mhm.
Ale że to było stopniowe i dosyć przemyślane już myślę na moim etapie przygotowanie, no to udało się, tak?
Czy jest jakiś proces myślowy w głowie, który ty sobie przeprowadzasz albo zachodzi automatycznie, kiedy ten ból zaczyna być taki, że zaczynasz wątpić, czy się uda, nie?
Mhm.
Czy ja dobiegnę w ogóle, bo jak mnie to boli, wiesz, no ja na mniejszych dystansach, na mniejszym poziomie mam czasami to samo, że biegnę i mówię, no nie, no nie. Nie, nie dam rady, ale dam radę, ale nie dam rady, ale chcę dać radę. Masz jakiś proces myślowy, który ci w tym pomaga?
Mhm. Ja skupiam się też na analizie trasy, ile mi zostało, ile przebiegłem, jakie trzymam tempo. To jedna rzecz, która tak odciąga na bieżąco myśli, ale też rzeczywiście jakieś powiedzmy miłe gdzieś tam wspomnienia z życia, tak żeby po prostu odciągnąć tą głowę na chwilę, gdzieś w chmury ją skierować, tak? Nasze myśli, żeby nie myśleć o tym, że a, boli mnie, nie wiem, ręka, plecy, nogi. Przy czym, tak jak na którymś ze swoich odcinków wspominałeś, że właśnie był ten kryzys taki, że przebiegłeś, że tak powiem, ten kryzys, czyli miałeś taki dołek, że czułeś się, wiesz, a już bez sensu, nie dam rady, a potem, gdy już minął,
Tak, tak. Mhm. Biegłem i nagle zauważyłem, że już tego nie ma, ja po prostu biegnę.
no, lekkie nogi, co nie, znowu.
Tak.
I trochę to tak działa, że o ile gdzieś powiedzmy na dystansie tam tych kilkunastu kilometrów jesteś w stanie przeżyć powiedzmy jeden, dwa takie kryzysy, no to biegnąc na trasę ultra po prostu biegniesz na nią ze świadomością, że będzie góra i dół, góra i dół, czyli wiesz, czujesz się super, przyspieszasz, potem przychodzi dołek i wiesz, i zaczyna być gorzej. Czasem można to gdzieś zniwelować, bo jeżeli czujesz, jakie twój organizm daje znaki, można spróbować, nie wiem, dorzucić mu jakieś, wiesz, kalorii trochę, jakiś żel energetyczny, trochę więcej wody.
Mhm. Jasne. Ile zjadłeś na tej trasie?
Żeby nie skłamać, zjadłem jednego wafelka, takiego batonika musli i około 5 albo 6 żeli.
Okej.
Przy czym miałem jeszcze też takie tabletki które nawadniają. W sensie tam jest taka tabletka ala cukier z elektrolitami po prostu, co nie?
Okej. Jasne.
Więc to sobie jak tam czułem jakieś skurcze albo coś, to sobie podjadałem. Też miałem w razie czego tubkę z magnezem, gdyby coś jakiś naprawdę poważny skurcz mnie złapał. No, więc i tak przygotowany. Mogę też pokazać trochę ten sprzęt.
Co, no właśnie, bo przyniosłeś parę rzeczy, które ze sobą tam miałeś na tym biegu.
Tak.
To pokaż i opowiadaj, zanim tutaj będzie oberwanie chmury.
No. Dobra. Więc podstawowe to, do czego się wszystko pakuje, to albo plecaczek, albo kamizelka. U mnie tak to wygląda, czyli tak dosyć minimalistycznie jak na 70 km.
Mhm.
No tyle dobre, że przewiewne i lekkie.
I tu z tyłu jest miejsce na bukłak z wodą.
No. No nie, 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 to akurat w tym przypadku nie.
Nie? To nie to?
Tutaj masz po prostu kieszonkę, a ten akurat, no są też takie z bukłakiem, a tutaj mam kompatybilne dwa takie, ja to się śmieję, że to jak piersi z kurczaka, bo to tak sobie, wiesz, tutaj wkłada się w te kieszonki, jak się napełni wodą i takie mniej więcej jest odczucie.
Okej. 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 I masz słomkę i...
No i generalnie sobie się schylasz i wiesz, i bierzesz wodę.
Okej.
No więc tyle miałem ze sobą wody. No tutaj wchodzi tak po 600 ml do jednego. No i to sobie dopełniałem.
Ale to zrobiłeś jak prawdziwy Polak, bo tu jest napisane, że wchodzi 500 ml, a ty wlałeś 600 i weszło.
A tak.
No i dobrze.
No kurczę, jak się...
<laughs> Nieważne, do czego to jest zrobione, ważne, co umie zrobić.
Tak, kupiłem, no to chcę korzystać w 100%, tak?
No wiadomo.
No. Daszek się przydaje, gdyby słońce mocno dawało po oczach, ale tak jak właśnie mówiłem, trochę przypalało głowę mimo wszystko. No i z tego, jako że miałem tutaj jeszcze trochę więcej do zabrania, bo trzeba było mieć jeszcze na przykład telefon, a to jeszcze sobie strzeliłem taki sprytny pas gdzieś tam na biodra, który nie przeszkadza i tutaj jest taka sprytna kieszonka, żeby tam sobie telefon schować, więc no.
Mhm. Okej. I to się wsuwa po prostu.
Miałem na sobie mniej więcej to, co mam teraz na sobie.
Zestaw ultra biegacza górskiego.
I tak, zestaw ultrabiegacza. Tu jeszcze to, na przykład z ciekawostek to z wyposażenia obowiązkowego, na przykład tu był worek na śmieci i folia termiczna.
To jest koc termiczny, no.
No, koc termiczny, które też są często wymagane. Wymagane są właśnie też, żeby mieć telefon ze sobą tam, tak, gdyby coś się stało, żeby...
Gdyby się coś stało po prostu, no kwestia bezpieczeństwa.
Tak jest. No i
A co było najtrudniejsze w tym biegu? Tak jak teraz to wspomnę. A, jeszcze coś masz, jasne.
jeszcze tylko, tak, jeszcze tylko ostatnią rzecz, która jest w sumie najważniejsza. Tu nie mam akurat tych butów, w których biegłem, bo zwróciłem je na reklamację, nie wytrzymały presji i tam się rozkleiły w jednym miejscu, ale tak, a się okazało, że to taka wada ich fabryczna akurat.
Okej. Na tym jednym biegu się rozkleiły? Zrobiłeś cały przebieg, cały życiorys butów naraz.
Tak, no więc tutaj mam takie inne trochę tuptacze, które mają taką dosyć agresywną podeszwę i z takich innych bajerów to, że tutaj trochę ochraniają palce, taką gumą no.
<laughs> Tuptacze.
I tak to mniej więcej wygląda. Z takim zestawem idzie się biegać w góry.
Powiedz, co było najtrudniejsze w tym wszystkim? Jak teraz to wspominasz po tym półtora tygodnia, to co było najtrudniejsze przez cały ten bieg?
Mhm. Wiesz co, najtrudniejsze były chyba momenty kryzysu, takie właśnie jak wszystko szło zgodnie z planem, trzymaliśmy.
Dzieci się zabiły na rowerze.
Tak.
Okej.
Nie, śmieją się, będą żyć.
<laughs> Na szczęście blisko jest szpital. No, <laughs> więc wracając do tematu. Chyba najgorsze były te momenty kryzysu, gdy już wiedziałem, że jest jeszcze daleko do mety, że już kawał drogi jest za mną, ale jeszcze jest daleko do mety i właśnie tutaj była ta nieszczęsna przygoda z palcami zgniecionymi, więc wtedy naprawdę miałem taki moment, że myślę, dobiegam do punktu z wodą i mówię dziękuję, dobranoc.
Aha.
Przy czym to tak działa niestety, że jak dobiegnie się do punktu, to już wszystko przechodzi, już nie boli, jeszcze kawałek, to dawaj, zapłaciłem, szkoda nie skończyć, co nie?
A, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Ale wiesz, to <laughs> zapłacone, trzeba korzystać.
No, <laughs> no.
Ja tak wczoraj miałem, jak biegałem, bo też miałem taki moment, że kurde, zwolnię na chwilę, bo miałem taki moment, to był marszobieg, więc ja tam miałem interwałowy ten trening.
No. Mhm.
I tak mnie brzuch zaczął boleć, coś zjadłem niedobrego po prostu. I zwolniłem i mówię, nie, no już dojdę do domu. I jak zwolniłem, to wszystko mi przestało boleć, to pobiegłem dalej. <laughs>
No tak to działa, no właśnie.
Powiedz mi, słuchaj, zanim tutaj nas zmoczy, tak już opór, bo naprawdę ołów wisi, jak ktoś chciałby zacząć biegać, bo mnie to wy możecie oglądać, możecie słuchać, ja to jestem takim grubasem, który dopiero zaczął i próbuje coś ze sobą zrobić, to ja jestem pełen optymizmu, bo ja dopiero zaczynam, widzę postępy u siebie i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Ale tak ty z perspektywy lat i z perspektywy twojego doświadczenia też, jaką miałbyś radę, taką jedną najważniejszą radę dla kogoś, kto chciałby zacząć biegać i tylko się zastanawia, nie dam rady, a to nie dla mnie i przede wszystkim, a ja nie lubię biegać.
Mhm. Mhm.
Ja też nie lubiłem biegać kiedyś.
No, wiesz co, ciężko mi sprecyzować jedną taką radę uniwersalną. Myślę, że bardzo ważną, jeżeli chodzi o to, co mówiłeś gdzieś tam we vlogach, taką bardzo ważną myślą było to, żeby nie porównywać swojego początku do czyjegoś środka, co nie? Bo dużo osób, wiesz, to też na przykład w środowisku kolarskim gdzieś tam często, że wiesz, o, zabierasz kogoś na przejażdżkę rowerem, no i przecież nie ma nic przyjemniejszego niż odsadzić kogoś, kto zaczyna wiesz, z koła go zgubić i gdzieś tam wypróć do przodu.
No oczywiście.
No super frajda, co nie? Więc i właśnie o to chodzi, żeby znaleźć w tym jakąś swoją frajdę, swoje tempo, złapać rytm, ale też zobaczyć, ile to, wiesz, jak to pozytywnie działa na ciebie w dłuższej mecie, na dłuższą metę, bo dużo osób się poddaje według mnie trochę za wcześnie, na zasadzie tydzień spróbowane i nie, to nie dla mnie. Oczywiście nie mówię, że...
Bo mam zakwasy, bo to męczy. Ej, słuchajcie, tak szczerze, to jest męczące, to jest wysiłek, to są zakwasy, boli. Można czasem stracić oddech, można sobie obetrzeć nogę, tylko no pytanie, co jest ważniejsze, żeby noga obtarta, czy żeby dobiec. No.
Też nie mówię, że wiesz, że każdy musi biegać, że każdy musi jeździć na rowerze, co nie?
Jasne.
Żeby znaleźć to gdzieś tam swoją zapotrzebowanie, niszę, w której można się realizować. I jeżeli, tak jak mówię, człowiek się, wiesz, wkręca stopniowo, co nie? Więc jeżeli za wcześnie odpuścimy, no to rzeczywiście zostaniemy w pamięci tylko z tym, że mieliśmy zakwasy, obtarliśmy se stopę i wiesz, i takie będą wspomnienia z biegania.
No tak. Uważasz siebie za wojownika?
Myślę, że na trasie tak, bo chyba nigdy nie miałem takiego startu, gdzie nawet jeżeli mówiłem przed startem, że nie, dzisiaj spokojnie, tylko treningowo, a potem...
<laughs> To zawsze tak jest, jak z motocyklem, ja będę jeździł powoli.
<laughs> Tak, a potem się kręci na maksa do wyzionięcia ducha. No przykładem takim idealnym jest to, że rok temu, no niecały rok temu miałem wypadek na rowerze, gdzie z podporządkowanej mi wyjechało auto, rypnąłem w nie 30 km na godzinę jadąc, przekoziołkowałem, kask oczywiście był, całe szczęście, ale mimo tego straciłem zęba, miałem stłuczone żebra. No i 3 dni później znalazłem się na biegu <laughs> na półmaratonie z myślą, że na spokojnie pobiegnę, a bo obiecałem znajomym, że będę, no to na spokojnie co nie. No i tak w sumie zrobiłem trochę wolniej, bo dusiło <laughs> w pewnym momencie, ale i tak nie, no, to, <laughs> no więc tak to wygląda, no.
3 dni po wypadku. No. Najważniejsze jest, żeby się nie poddawać i robić to, co się uważa, że jest słuszne i to jest moim zdaniem niezależne od tego, czy chodzi o bieganie, curling, czy nie wiem, pisanie poezji erotycznej. To nieważne. Ważne jest, żeby wierzyć w to, co się robi. A to jest idealny przykład tego.
Tak jest. I jeszcze to, co ciekawe, na przykład to, co pokazuje, jak przekładają się rzeczy, które robimy, gdzieś tam sobie ustawiamy systematycznie w życiu, jak wpływają na nasze inne elementy życia, chociażby praca, nauka.
Mhm.
To jest akurat taki fajny przykład, że gdzieś w Stanach na uniwersytecie wprowadzono taki przedmiot obieralny jak przygotowanie do maratonu.
Okej.
Z ludzi, którzy albo biegają, albo w ogóle nie mają nic wspólnego ze sportem, szykują ich podczas semestru do przebiegnięcia maratonu i podsumowaniem
Coś, co ja robię ze sobą.
tego jest przebiegnięcie maratonu wspólne. To znaczy każdy swoim tempem, ale w jednym tam maratonie uczestniczą. No i to pokazuje, ci ludzie, którzy skończą ten przedmiot, mówią, wow, no niby tylko to było bieganie, ale się okazuje, że umiem sobie organizować czas w ciągu dnia, że umiem wyznaczać sobie cele, dążyć do nich stopniowo, wiesz, i się okazuje, że rzecz, którą robimy, zupełnie niezwiązana na przykład z naszym życiem zawodowym, wpływa na całą resztę naszego życia, co nie? Więc to jest taka fajna rzecz. Ja na przykład doszedłem do tego punktu, gdzie większość osób mówi, że jestem idiotą albo inne gorsze rzeczy, czyli wstaję o godzinie sobie 4:30, bo tak sobie ułożyłem tryb dnia i jest pusto na ulicach, ja idę się wybiegać, idę się wyszaleć na rowerze i nagle się okazuje, że później mam nie dość, że dużo energii, bo jestem naładowany endorfinami, to jeszcze mam cały dzień przed sobą, który mogę wykorzystać.
A część tych, co cię nazywają idiotą, pierdyknie na zawał przed 40. <laughs> Znaczy nie życzymy, nie życzymy, nie.
Nie życzę im, nie życzę, tak.
Natomiast ja już nauczyłem się dawno, ja też kiedyś byłem taki niepokorny, że jak ktoś robił coś inaczej niż ja uważam, to myślałem, że jest idiotą, ale życie nauczyło mnie pokory i życie pokazało, że a to nie zawsze jest tak, że to ja tylko mam rację. <laughs> Dziękuję ci, Charlie, za tę rozmowę.
To jest.
Jakbyście mieli jakieś pytania do Charliego, do Karola, to w ogóle śmiało walcie tutaj w komentarzach pod spodem, bo założę się, że będzie oglądał ten materiał.
No, w razie czego będę odpisywał, jak ktoś ma jakieś pytania o biegi. Trochę też sobie roweruję, też pływam, ale to pływanie chyba najgorzej, w sensie najmniej.
Mhm.
Więc jakby ktoś miał jakieś pytania, to jak najbardziej chętnie odpowiem.
Człowiek ze stali i wojownik. Dzięki.
Dzięki.